Cześć, witajcie na kanale Zagubione Klocki. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie przegląd magazynów. Będą to magazyn LEGO Star Wars numer 6 na 2021 rok, magazyn LEGO Jurassic World numer 3 na 2021 rok, magazyn LEGO Explorer 4 na 2021 rok, magazyn LEGO City 5 na 2021 rok i magazyn LEGO Ninjago 5 na 2021 rok. Cena naszych magazynów to jest 14,99. Przyjrzyjmy się zatem teraz poszczególnym magazynom oraz ich zawartości. I zacznijmy sobie od magazynu LEGO Ninjago, numer 5 na 2021 rok. Jest to wersja niemiecka. Była ona co prawda trochę wcześniej, ale niestety nie udało mi się nagrać tego wcześniej, także za to z góry przepraszam. Teraz filmy powinny pojawiać się już regularnie. I zobaczmy sobie, co się znajduje w tym magazynie. I mamy tutaj figurkę Jaya. Mamy tutaj kartę Golden Kaya, limitowaną wersję. I zobaczmy sobie teraz, co się znajduje w samym magazynie. I jeżeli chodzi o nasz magazyn, no to tak standardowo mamy spis treści, mamy prezentację naszej figurki z instrukcją składania. Następnie mamy tutaj jakieś łamigłówki, dalej łamigłówki, komiks. Tutaj jest parę stron tego komiksu. Mamy plakat. I tutaj plakat nawiązuje do nowego sezonu. No i z tyłu trochę gorzej, bo mamy plakat Kola, ale ogólnie plakat nie jest najgorszy. I tutaj mamy jakiś konkurs, dalej komiks. Tutaj mamy labirynt. Tutaj widzimy zestaw, który już był recenzowany. I na końcu to, co nas interesuje najbardziej, czyli prezentacja następnego magazynu. I będziemy tutaj mieli naszego villagera. Także bardzo fajnie, bo są to bardzo fajne figurki. Już wstępnie omawialiśmy w momencie, kiedy była recenzja zestawu te figurki. One się w zasadzie niczym nie będą różnić. Tutaj widzimy tylko jakąś taką dziwną broń, jeszcze wyglądające na jadeitowe kajdanki, ale ogólnie bardzo fajnie. Zobaczmy sobie w takim razie, jak się prezentuje sama figurka.
I nasza figurka prezentuje się w następujący sposób. Mamy tutaj całkiem śmieszne te dwie bronie, takie ninjago z piorunami. Je odepniemy. I sama figurka taki standardowy, że i tutaj widać przebija się uśmiech. Z drugiej strony mamy minkę zawziętą. Natomiast jeżeli chodzi o jego sprzęt, no to tutaj to się prezentuje tak. Nic konstrukcyjnie zaawansowanego. Ale nie wygląda to najgorzej, zwłaszcza jak on trzyma tą broń. Także myślę, że ludek całkiem spoko. Nie ma co prawda totalnej rewelacji, tak jak będzie w następnym numerze, ale może być. Przejdźmy sobie teraz do następnej gazetki. I tutaj mamy następną gazetkę i jest to LEGO Jurassic World numer 3 na 2021 rok. I tutaj mamy kartę kolekcjonerską, całkiem ładna. I mamy tutaj Owena z małym Velociraptorem na helikopterze. Także zaraz to poskładamy, ale przyjrzyjmy się zawartości samej gazetki. No i standardowy układ, spis treści. I tutaj od razu zaczyna się komiks. Mamy tutaj prezentację magazynu LEGO City, on będzie za chwilę. Dalej komiks. Mamy tutaj T-Rexa i Carnotaura, pojedynek. I tutaj mamy plakacik. Całkiem w sumie nie najgorszy. Instrukcja poskładania helikoptera. Nawet taka dłuższa. Dalej znowu komiks. I tutaj mamy grę. I na samym końcu coś, co zapewne znowu najbardziej nas będzie interesować, czyli prezentację następnego numeru. I tutaj mamy Owena z motocyklem, czyli no, nie postarali się tym razem. Magazyn będzie dostępny 8 lipca. No ogólnie takich Owenów już mam dużo, także zobaczymy, czy będzie, może będzie. I na samym końcu prezentacja magazynu Avengers z Thorem. Także jeżeli chodzi o ten magazyn, to by było na tyle. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda sama konstrukcja. I sama konstrukcja prezentuje się tak.
Nie jest to w sumie najlepsza konstrukcja, ale też bardzo źle jakoś nie jest. Tutaj dobrze, że są płozy. Rzadko się zdarzają ostatnio w takich małych konstrukcjach. Sama kabina słaba, nie ma żadnych elementów sterujących, ale mamy śmigło. Tutaj też ten element dużego śmigła. Ciekawy jest tutaj ten element, który jest pod spodem. Jak go pokażę, ten element jest fajny. Takie silniki do czegoś się mogą przydać. Natomiast jeżeli chodzi o naszego Owena i naszego Velociraptora, no to Velociraptor taki standardowy, ale fajnie, jest to bardzo fajna wartość dodana, akurat mnie on cieszy. Zawsze to dodatkowy dinozaur. No i tutaj mamy figurkę Owena. No, taka standardowa figurka. One wyglądają w sumie wszystkie tak samo prawie. Dwie minki. No, także jak za tą cenę myślę, że nie jest to zły jakoś bardzo mocno zestaw, zwłaszcza z perspektywy tego, że mamy tutaj tego Velociraptora. On jest spoko. Także przejdźmy sobie teraz dalej. I mamy tutaj magazyn LEGO City. I będzie to numer 5 na 2021 rok. Jeżeli chodzi o zawartość, to tutaj mamy doktora razem z chorym i noszami, ale tym zajmiemy się za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o samą gazetkę, no to tutaj również jest standardowo. Widzimy instrukcję poskładania, chociaż nie powinno to być jakoś bardzo trudne, ale instrukcja jest. Mamy reklamę magazynu LEGO Star Wars oraz komiks. Tutaj łamigłówki, tutaj dalej komiks. Dotarliśmy do plakatu. I tutaj taki plakat średni, ale niech będzie. Dalej mamy pocztę, łamigłówki, znowu komiks, prezentację kampera. Recenzja jego znajduje się już na kanale. Dalej komiks i znowu gra. I tak to się mniej więcej prezentuje. I tutaj prezentacja następnego numeru, który będzie w kioskach od 4 czerwca. Taka mała zamiatarka ulic z ludkiem. W sumie słabo to wygląda, ale zawsze to dodatkowy ludek, zobaczymy. No i prezentację tego, co było przed chwilą. Zobaczmy teraz, jak wygląda zawartość naszej saszetki. I jeżeli chodzi o nasze konstrukcje, to tak to się prezentuje. Tutaj mamy te nosze z kroplówką.
Kiedyś wydaje mi się, że nosze były robione lepiej, one miały te składane takie nóżki, co prawda nóżki się nie kręciły, ale wydaje mi się, że były lepsze. Ale tutaj ten element kroplówki ciekawie pomyślany. Następnie chory. I jeżeli chodzi o naszego chorego, to widać tutaj dobry wypadek był, gips na ręku, obandażowana głowa, całkiem fajny nadruczek. Tutaj mamy tylko jedną minkę. Natomiast jeżeli chodzi o naszego lekarza, no to tutaj mamy strzykaweczkę. Minka również jest jedna. Także całkiem fajna figurka doktora. Ogólnie uważam, że ten magazyn jest niezły. Odstaje troszeczkę od niektórych tych magazynów, które się ostatnimi czasy zdarzały. Także jest na plus. I przejdźmy dalej. I tutaj mamy magazyn LEGO Star Wars numer 6 na 2021 rok. I jeżeli chodzi o zawartość, to mamy tutaj TIE Bombera. Nim zajmiemy się za chwilę. Natomiast teraz przyjrzyjmy się samemu magazynowi. I wygląda on w taki sposób. Tutaj widzimy reklamówkę magazynu LEGO Batman z Batgirl. Następnie mamy spis treści. I zaczynamy od komiksu. I tutaj mamy jakąś łamigłówkę. Dalej komiks. I docieramy do plakatu. I tutaj z jednej strony mamy naszego Mando. Bardzo fajny w sumie plakat. Ale jest też Imperator Palpatine. Także w tym magazynie plakaty oba są fajne. I zobaczmy dalej. Tutaj prezentacja zestawu. Następnie kolejna łamigłówka. Instrukcja poskładania naszego TIE Bombera. I dalej komiks. I na samym końcu mamy prezentację następnego numeru. I będziemy tutaj mieli Myśliwiec Jedi. I będzie on dostępny 8 czerwca. Także zobaczymy. Zobaczmy sobie w takim razie, jak wygląda nasza konstrukcja. I tutaj konstrukcja wygląda w taki sposób. Jest całkiem ciekawie pomyślana. Natomiast mnie ogólnie te konstrukcje nie przekonują. Ale parę dodatkowych elementów zawsze się przyda. Także chyba możemy uznać, że jest na plus. Ale wolałbym jakąś figurkę. Także przejdźmy teraz do ostatniego magazynu.
Jeżeli chodzi o nasz ostatni magazyn, no to mamy tutaj LEGO Explorer numer 4 na 2021 rok z czaszką. Sam magazyn będzie raczej fajny, ale zobaczmy. I tutaj mamy informację o tym, co znajduje się w środku. Następnie nasze kości. Następnie rysuj i projektuj. I tutaj mamy kolejnego króla klocków, pływkę 1 na 1 z ząbkiem. To rzeczywiście jest to element, który całkiem się przydaje do różnych rzeczy, wygląda fajnie. I następnie mamy tutaj pytania, budowlę, jakiś tutaj labirynt znowu, plakacik. Plakacik prezentuje się tak. Całkiem fajny. A i tutaj mamy kurier mini. Dobry układ. Następnie Lego Lab. Tutaj mamy iluzje optyczne, które możemy zbudować z Lego. Jak budować lepsze zestawy medyczne. I tutaj różne małe konstrukcje z tego co widzimy. Na samym końcu praktycznie instrukcja poskładania naszej czaszki oraz prezentacja następnego numeru. I tutaj będziemy mieli całkiem fajnie wyglądającą mięsożerną roślinkę. Także zobaczmy, jak wygląda sama konstrukcja. I nasza konstrukcja tak się prezentuje. Tutaj rzeczywiście jakiś kształt czaszki został zachowany. Dziwnie co prawda wygląda ten dół. Ząbki powinny być odwrotnie, dlatego że wygląda, jakby była żuchwa, chociaż tak naprawdę tej żuchwy nie ma. Ale sama czaszka nie jest jakoś bardzo zła, natomiast posłuży ona pewnie za dawcę elementów. Ale ogólnie możemy uznać ten magazyn na plus. Także podsumujmy sobie teraz nasze magazyny. Najlepiej wypadł magazyn LEGO City. Także on jest fajny. Można powiedzieć bardzo, bardzo dobry jak na magazyn LEGO City. Następnie mamy tutaj Owena. Ten magazyn też jest niezły, zwłaszcza przez to, że mamy tego małego Velociraptora. No i już pozostałe magazyny są takie średniawe. Tutaj może jeszcze na samą uwagę zasługuje ten Jay, ale on mi się jakoś wybitnie nie podoba. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tych magazynach. Dzięki wielkie za to, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!